Szanowni Państwo, to nie będzie niestety optymistyczny wideoblog, dlatego że w Europie upadają bastiony normalności, wartości, konserwatyzmu, takie jak Malta czy też Irlandia. O tym dzisiaj na kanale Afirmacja T V Paweł Zdziarski, witam i zapraszam. Czy w Irlandii już wkrótce będzie dostępna aborcja aż do porodu dziecka? Kto by pomyślał, szanowni Państwo, że takie pytanie zadam, dlatego że jeszcze kilka lat temu to państwo, Irlandia, cieszyło się prawem, które chroni nienarodzone dzieci. Dzisiaj jest już zupełnie inaczej. Kilka dni temu w gazecie Nasz Dziennik został opublikowany raport. Wytyczne w tym kraju, które nie są, delikatnie mówiąc, optymistyczne. Wręcz przeciwnie. Nasz Dziennik pisze wręcz wprost: mordercze wytyczne. Wytyczne, które pojawiły się w Irlandii po tym, jak kilka lat temu w referendum przegłosowano legalność aborcji na życzenie. Co się stało potem? Czy to już ostatni krok w cywilizacji śmierci? Niestety, szanowni państwo, nic bardziej mylnego. Aborcjoniści idą dalej. Zresztą posłuchajcie państwo sami. Cytuję nasz dziennik. Czy w Irlandii zabijanie dzieci będzie dozwolone aż do porodu? Raport z przeglądu obowiązujących rozwiązań legislacyjnych wydany na zamówienie tamtejszego Ministerstwa Zdrowia świadczy o tym, że irlandzkie prawodawstwo w tym zakresie zostanie jeszcze bardziej poluzowane. Instrukcje zawarte w dokumencie są szokujące. Jakie to instrukcje? Zaleca się mianowicie, aby aborcja była możliwa nawet do momentu porodu dziecka. Jest to wprost mordercze wskazanie, jednak skandalicznych postulatów jest o wiele więcej. Tak, szanowni państwo, to jeszcze nie koniec. Mianowicie zaleca się zwolnienie z odpowiedzialności karnej lekarzy dokonujących aborcji na każdym etapie ciąży. W praktyce oznacza to, że mimo formalnej legalizacji aborcji do dwunastego tygodnia ciąży, bo takie prawo teraz tam obowiązuje, będzie można ją, jej dokonać praktycznie do porodu dziecka. Tak jest, szanowni państwo. Katolicka, dzisiaj chyba tylko z nazwy Irlandia, niestety nie ciesząca się dobrą sławą, jeżeli chodzi o moralność również wielu hierarchów Kościoła w tym kraju. Można powiedzieć, że ryba psuje się od głowy i kryzys tamtejszego kościoła hierarchicznego być może ma też tutaj wpływ na to, co dzieje się z tym krajem, jeżeli chodzi o prawodawstwo.
Niestety, kraj, który cieszył się niedawno naprawdę dobrym prawem chroniącym życie, w kilka lat, dosłownie w kilka lat, stał się krajem no, bardzo lewicowym i, i liberalnym w bardzo złym tego słowa znaczeniu, to znaczy być może już nie, niedługo będzie tam możliwe zabijanie dzieci aż do momentu porodu. Ktoś by powiedział, no tak, to tylko wytyczne, to tylko pewnego rodzaju spostrzeżenie, pewnego rodzaju zalecenie, to nie ma przełożenia na prawo w Irlandii. Odpowiadam, szanowni państwo, tych zaleceń, tych e, takich wytycznych jest, było dużo w tym, w tych miejscach i w tych krajach, które później w następnym kroku wprowadzały te zmiany prawne. A więc jest niestety duże prawdopodobieństwo i niebezpieczeństwo, że w Irlandii te wytyczne staną się obowiązującym prawem. Tym bardziej, że, szanowni państwo, czasami prawa nie trzeba zmieniać, aby de facto zmieniła się na niekorzyść ochrona życia. Wystarczy nie stosować obowiązującego prawa. W Polsce dwa lata, już właściwie dwa i pół roku po wyroku Trybunału Konstytucyjnego w sprawie aborcji eugenicznej, niestety nie zawsze również prawo jest stosowane. To jest też temat na inny wideoblog, ale wracając do Irlandii, jeżeli nie tylko matka, ale również lekarz będzie pozbawiony odpowiedzialności za zamordowanie dziecka, to do czego to prowadzi? Pamiętam, szanowni państwo, dwa i pół roku temu, kiedy Polską, prze, polskimi ulicami przechodziły tak zwane czarne protesty. Wiele osób mówiło wówczas, że uczestnicy tych protestów, oni tak naprawdę chcą tylko kompromisu. Oni nie chcą jakiegoś radykalnego prawa. Tymczasem aborcjonizm niestety prowadzi do tego, do czego prowadzi na przykład w Irlandii. To jest ideologia, szanowni państwo, totalna. Nie zatrzymają się promotorzy aborcji na tym, żeby był jakiś kompromis. Oni idą na całość, łącznie z zabiciem czy z możliwością zabicia dziecka aż do dziewiątego miesiąca ciąży. Ale Irlandia, szanowni państwo, to nie jest jedyny przykład, o którym chciałem państwu dzisiaj powiedzieć. Duży zawód, również katolicka niegdyś, Malta. Niegdyś, ale można mówić o tym, że to było jeszcze kilka lat temu. Przypomnijmy, Malta to jest, szanowni państwo, taki kraj, który najpóźniej w Europie zalegalizował rozwody, a więc można powiedzieć, że jest to, czy był to kraj bardzo konserwatywny. Tymczasem jest taki ranking I L G A Europe i on w tym rankingu znajdują się, znajduje się lista krajów, która od Od takich najbardziej przyjaznych L G B T, czy też e, osobom homoseksualnym, chociaż tutaj to jest akurat w tym rankingu e, niestety mm, sprowadzone do jednego. Nie każdy, nie każda osoba homoseksualna z ideologią L G B T, jak wiemy, się utożsamia. Tutaj jest to jakby zrównane. A więc jest to ranking e, przy, krajów, które są przyjazne dla L G B T. Przy czym dwa spostrzeżenia, dwa przypisy. Są brane pod uwagę kraje Unii Europejskiej i tylko właśnie kraje unijne. Po drugie, jest brane pod uwagę, prawoda- jest brane pod uwagę prawodawstwo. Nie, szanowni państwo, nie nastroje społeczne. Tutaj tylko bada się prawodawstwo. I co się okazuje? W tym rankingu I L G A Europe Polska już bodajże trzeci raz z rzędu zajmuje ostatnie miejsce. Osobiście to jest <laughs> moja opinia, bardzo duży powód do dumy mamy jako Polacy, ale miejmy się na baczności, biorąc pod uwagę fakt, że to nie bez przyczyny chciałem powiedzieć tutaj o Malcie, bo Malta, szanowni państwo, w tym rankingu wygrywa jako ten kraj najbardziej przyjazny środowiskom L G B T. Co się stało? Dlaczego Malta i Irlandia tak bardzo zboczyły z kursu konserwatywnego, czy też chcielibyśmy powiedzieć po prostu z pewnej normalności? Dlaczego odwróciły się od tych wartości, które budowały te kraje od wieków, czy też te tereny, kiedy jeszcze nie było niepodległości w, w tych państwach? No cóż, szanowni państwo, rewolucja postępuje i nie jesteśmy od tego wolni, dlatego ten wideoblog, powiedziałem, że on nie będzie jakiś optymistyczny, niech to będzie wyzwanie dla nas, Polaków, abyśmy uczyli się na błędach, ale nie swoich, tylko właśnie błędach innych, żebyśmy mieli na uwadze to, że nawet jeżeli teraz jesteśmy w tym rankingu na ostatnim miejscu, nawet jeżeli Trybunał Konstytucyjny ogranicza dostępność aborcji w Polsce, to mimo wszystko miejmy się na baczności, bo rewolucja nie śpi i może się okazać, że za kilka lat w tym rankingu będziemy o wiele, wiele wyżej i za to w innym rankingu, rankingu krajów konserwatywnych, jeżeli taki oczywiście jest prowadzony, spadniemy. Nie chodzi o rankingi, nie chodzi o liczby. Chodzi, szanowni państwo, o wartości. I tych wartości brońmy jako Polacy. Jeszcze raz zachęcam do tego, abyśmy się trzymali ich bardzo mocno, bo łatwo je stracić. Paweł Zdziarski, bardzo dziękuję za uwagę. Dziękuję za to, że oglądają Państwo nasze wideoblogi i ogólnie kanał Afirmacja T V. Zapraszam również do zaglądania na nasz portal afirmacja kropka info. Tam dużo treści propagujących, afirmujących życie, rodzinę i tradycyjne wartości. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.